We become who we're meant to be.
Siemka, siemka wszystkim. Tu Rifi. Jak coś, to przepraszam za swój głos. Mam katar, kaszel i gardło mnie dopadło. Jak coś, to to sorki. I jak będzie mnie brało kaszel, to będę wyłączać mikrofon jak coś, nie? No to do dzieła. Teraz co? Nie. Tutaj się klika E. No dobra. Teraz szybko. Jedziemy koksem. A tutaj? Dobrze idzie. Taków. I jebudu. Dobra. Ledwo. Myślałem, że ten się nie złapie, nie?
Laro, na drodze do katedry trójca będzie wszędzie.
Wiem, ale nie mam wyboru. Tyle przemocy i śmierci. Ludzie Jacoba przeżyli tak wiele, a mimo to nie przestają walczyć.
No cóż. Łowca.
Wiąże ich przysięga złożona przez ich przodków. Obowiązek przekazywany z pokolenia na pokolenie. Ale ja widzę ludzi, którzy chcą tylko żyć w pokoju. Myślę, że czas, aby porzucili przeszłość. Jeśli znajdę Atlas, może poprowadzi mnie do boskiego źródła. Mogę je stąd zabrać, wówczas nie będą musieli więcej cierpieć. Mogliby podzielić się brzemieniem prawdy ze światem. Ale jeśli wszystkie wysiłki spełzną na niczym, nie wiem, co zrobię.
Dobra, teraz chyba tutaj. Więcej ammo, nie?
No dobra. Jeszcze coś. A z gdzie? Aha, tutaj. Jebudu! Co to było?
Dziewczęta i chłopcy, drwiliście z nauki pisania, mówiąc, że nie ma nic wspólnego z polowaniem. Oto jednak wasza pierwsza lekcja. Wszystko jest połączone, a ja nigdy się nie mylę. Zwracam się do was, pilni uczniowie, którzy dostrzegliście, jak głupi był ten upór i potraficie to przeczytać. Oto wasze pierwsze zadanie. Wytropcie i upolujcie jedno z tych małych stworzeń żyjących w dolinie, a następnie przynieście mi jego skórę. Zające można spotkać wszędzie, w nocy i za dnia. W dolinie żyją małe zające szaraki, a w górach białe zające polarne. Wiewiórki żerują na drzewach, a w czasie deszczu chowają się w swoich kryjówkach. Jeśli chcecie tropić szczury, znajdziecie je w ruinach i wszędzie tam, gdzie jeszcze leżą ciała. Proszę jednak, byście nie przynosili mi szczurów.
Okej. Okej, kopyto. Tutaj coś jest. Teraz tu. Dobra. Coś tutaj jest na dole. Dobra, to. Jakiś facet jest?
Żyjesz. Dobrze. Zabraliśmy większość rannych w bezpieczne miejsce, ale najeźdźcy wrócili. Zajęli górną wioskę. W dolinie jest więcej naszych. Przygotowują się do kontrataku. Każda pomocna dłoń jest mile widziana. Jeśli wracasz do wioski, uważaj na siebie.
Okej.
Aha.
Nie sądzę, aby tubylcy stawiali zbytnio opór. Nie po.
Pewnie znajdzie się jeszcze kilku niedobitków w lesie, ale już po nich.
Macie jakichś żywych? Miałem jednego, którego mogłem dostarczyć, ale premia nie była warta za.
Dobra.
Da. Jeden się poddał. Tam! Sprawdzimy teren. Ruszamy.
Obserwujcie krzaki, może być wszędzie.
Uwaga, zbliża się!
I...
Najemnicy mogą dokończyć patrol, ale nas potrzebują w bazie. Zostawcie ich samych.
Zrozumiałem? Droga wolna.
Potwierdzam.
Hmm. A tutaj są ci, o. Bo ja mu nic nie zrobię, nie?
Uwaga, zbliża się!
Dobra. No inaczej już nie mogę tego zrobić, nie? Jak coś. Hmm.
Gdzie to ja mam iść? Aha, tutaj, no. Dobra. O! Nie mogę tego. Czemu?
W nocy zjawili się strażnicy. Wiedziałem, że tak będzie. Poniosło mnie, gdy zabiłem technika Zecho. Nie powinienem, ale nie mogłem się powstrzymać. Ocalali to za mało. Potrzebowałem czegoś więcej. Zabrali mnie do pokoju bez okien. <laughs> Myślałem, że już po mnie. Potem przyszedł Konstantin, dotknął mojej twarzy i uśmiechnął się. Powiedział, że mnie rozumie, że zgrzeszyłem, ale mam szansę na przebaczenie. <laughs> Byłem tępym narzędziem w niewprawnych rękach. Powiedział, że mam szansę na odkupienie, trzeba tylko mądrze wykorzystać me umiejętności. Trójca mną pokieruje i stanę się narzędziem w ich rękach. Prawie się rozpłakałem i ucałowałem jego stopy. Wypełnię moje przeznaczenie. Dla Trójcy. Dla Konstantina.
Wow. O nie.
Co powiedział?
To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji.
To wszystko? Tylko tyle może zrobić?
Lipa trochę tutaj.
Słuchaj, niektórzy z nich pracowali na kontrakt przez lata, zanim Trójca przyjęła ich w szeregi. Musisz być cierpliwy, wymagają czegoś więcej niż zasług.
To znaczy?
Trzeba złożyć przysięgę, a potem jest ceremonia. Mówi, że wkrótce się przekonamy. Chyba coś słyszałem. Sprawdzę.
Rozumiem.
Coś się dzieje.
Ty, no nie wierzę w to. Dobra, dostał w końcu. Tutaj jest butelka, dobra. Idziemy bliżej. Ten tam kaskę ma, ten głupi jest.
Czekajcie, sprawdzę to.
Uważaj na siebie.
Mamy zabitego. Do wszystkich rozglądać.
Dobra. Dobra, dostał.
To jeden z naszych. Kurwa! Strzelać bez rozkazu! Przeszukajcie teren. Widzę intruza!
Kurwa mać, ten pistolecik, no. Ojejaj. Mogę coś innego, lepszego wziąć.
Co powiedział?
To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji. Dostał!
Dobra, dostał. A teraz jeszcze jeden został. Jeszcze jeszcze tutaj żyje.
Pilnujcie jej!
Mamy zabitego!
Ogień
F, co?
Kryć się! Potrzebny ogień osłonowy! Wstrzymać ogień! Sam na sam!
Dobra, dostał w końcu. Teraz chyba nie wiem gdzie. Aha. No to muszę wejść na dach. Tylko jak to to zrobić? Dobra, tylko nie tak. To może tu? To nie mogę wejść. Tu. Tutaj są schody.
<coughs> Pieprzona choroba. Niszczy moje ciało, a teraz chce przejąć umysł. Ciągle śnię na jawie. Wracam do wspomnień. Do dnia, w którym umarł Lord Croft. Do zmiany planu. Myśli o porażce. Ale i tego, co było przedtem. Do moich początków w Trójcy. Zrozumienia sekretów tego świata i obowiązku jego ratowania. Wspominam też dzieciństwo. Konstantina i mnie. Mieliśmy tylko siebie. Wtedy czuję się wolna i wracam do teraźniejszości. Zawsze robiłam to, co należało. Tym razem będzie tak samo.
Okej. Niby tak samo. Okej. Tutaj daszek jest, ale dosyć tutaj maliny. Dobra.
Nadszedł dzień, którego się obawiałam. Nie możemy dłużej udawać, że tak nie jest. Śmigłowce, które widzieliśmy wczoraj o zachodzie słońca, to kolejny najazd na nasze ziemię. Dorastaliśmy w cieniu zmagań naszych rodziców, a teraz wszystko wskazuje na to, że sami będziemy musieli podjąć walkę. Musimy wypełnić nasz święty obowiązek. Musimy chronić źródło Bożej łaski na ziemi.
Teraz to wezmę. I co tutaj ciekawego jest? Hmm, to weźmie. Dobra. Tutaj coś za mną. Dobra. Jest, mamy to. Teraz gdzie?
Uwaga, straciliśmy kontakt z oddziałem patrolującym dolną część doliny. Widzicie ich?
Nie, to nie przyjaciele?
Może to zwykłe zakłócenia łączności, ale Konstantin nie chce ryzykować.
Teraz gdzie? Chyba tam. Dobra.
Ledwo, ledwo poszło. Dobra. Nie zdążyłem. Mój błąd. Ajajaj.
To już prawie koniec, co nie? Jeśli znajdą tam atlas...
Się popsuło. Dobra, poprawiło się. To jak ja mam tu? <gasps> Nie tak, nie tak miało być. Kuźwa.
To już prawie koniec, co nie? Jeśli znajdą...
Czemu takie błędy tutaj są?
To już prawie koniec, co nie? Jeśli...
Dobra. Teraz tu. Idź, idź. Dobra. To teraz co? Pokazuj mi tam. Ale pokazuj mi do góry. Dobra.
Kapitanie, w tych ruinach wiele się kryje. Musimy kopać jak najgłębiej i jak najszybciej.
Ludzie próbują zachować ostrożność.
Ostrożność? Czemu? Nie mamy czasu na ostrożność. Nie mam też na nią cierpliwości.
Z całym szacunkiem, jeśli moi ludzie zginą tam...
Wszyscy jesteśmy zbędni, kapitanie. Liczą się tylko rezultaty. Stawka jest zbyt wysoka.
Kuźwa. Do góry? Nie. Muszę chyba się puścić, no właśnie. Teraz tu.
Dotarliśmy na pełny poziom, ale mamy kolejny problem. Straciliśmy ariergardę.
Co znaczy straciliście, kapitanie?
Brak kontaktu radiowego i wzrokowego. Po prostu przepadli.
Kontynuujcie bez nich. Musi tu być.
Szybko, Anna czeka. Znaleźli?
Zabijesz bezbronną? To zbyt okrutne nawet jak na ciebie, Laro. I wiem, czemu nie pociągnęłaś jeszcze spustu. Jeśli mnie zastrzelisz, moi ludzie zaraz cię podziurawią. Przychodzi im to łatwiej niż tobie.
Zamknij się, Anna.
Nie ruszaj się, nie masz gdzie uciec!
Zabijcie ją! Generatory! Ściągną nas na dół! Szlak! Laro! Laro! Trzymam się! Urwie się!
Rozważ moją ofertę, Laro, nim będzie za późno.
Ach, ach, za późno to było, gdy zdradziłaś moją rodzinę. Atlas należy do mnie, Anna.
Coś masakruje tam moich ludzi, Laro. Nie mogą tego znaleźć, ty też nie dasz rady.
Idź do diabła!
Nadchodzi Croft. Zabijcie ją i przynieście ten cholerny atlas.
To jest to. Jestem tego pewna. Stare malowidło. Te naczynia. Grecki ogień. Wyprzedziłam Annę, ale nie wiem, w co ja się wplątałam. Coś innego kryje się w ciemnościach. Ale muszę iść dalej. Zaszłam zbyt daleko. Anna myśli, że zna mnie. Może i zna na pewnym poziomie, ale nie wie o mnie wszystkiego i tak długo, jak będzie bagatelizować moje zdolności, będę miała nad nią przewagę.